Witam w dzisiejszym pokazie stanowiska gamingowego. Było już tutaj widać na unboxingu paczki, ale na unboxingach ogólnie. No i to jest ogólnie laptop Samsung R540, który zostanie wymieniony praktycznie teraz, bo to nagrywam jeszcze teraz tak na szybko przed nowym stanowiskiem gamingowym. Z tego będzie i nowy odcinek. I będzie zaraz i nowy komputer dosłownie. A co jeszcze szybko nagrywam w takim stanie, jak jest stanowisko. Tu jest ta myszka Logitech M185 na tej podkładce z MyPhone'a, którą unboxowałem. Tam jest mikrofon Blue Snowball, polecam. Tutaj jest jeszcze po Nokii, po ładowarce od Nokii, kabel drop do kabla. Jest jakieś, tam jest jedna płyta chyba w środku tego, jakieś kredki, burdel ogólnie cały. To jakaś taśma, kabel od mikrofonu podłączam sobie tutaj do laptopa, o tutaj do USB, sobie go tam ściągam, też na kabel dropie. Też jest kabel drop, polecam kabel dropy. O, to jest jakaś żaba z Krakowa bodajże. Tutaj to oświetlenie 10 na 10, no i kubek na długopisy, sławki, no i ten. No i to by chyba było na tyle. Także tak by to wyglądało w chwili obecnej i niedługo będzie zupełnie nowe to wszystko, nowe wszystko i tylko tak na szybko to dograłem na starym jeszcze stanowisku. Niedługo będzie nowy odcinek z nowego stanowiska gamingowego. A wcześniej jeszcze z komputera nowego będzie odcinek. Także zapraszam do oglądania.